Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie, podobnie jak instytucje w pozostałych piętnastu województwach, zainicjował system doradztwa w zakresie efektywności energetycznej oraz odnawialnych źródeł energii. Powołano zespół doradców energetycznych, którzy nieodpłatnie doradzają w zakresie działania na rzecz rozwoju gospodarki niskoemisyjnej z zachowaniem zasad zrównoważonego rozwoju oraz wspierania realizacji pakietu energetyczno-klimatycznego Unii Europejskiej przez nasz kraj.
Doradztwo energetyczne działające w ramach ogólnopolskiego systemu wsparcia doradczego zajmuje się przede wszystkim konsultacjami, organizacją szkoleń, konferencji dla sektora mieszkaniowego, sektora publicznego, dla przedsiębiorstw, dla osób fizycznych w zakresie efektywności energetycznej i budowy odnawialnych źródeł energii. Najczęstszymi odbiorcami dotychczas są przedsiębiorcy i gminy. Natomiast w ostatnim czasie osoby fizyczne, ale jest to związane głównie z tym, że udzielamy również porad na temat czystego powietrza i innych programów w zakresie efektywności energetycznej. Szkolenia energetyków gminnych są jednym z głównych zadań doradztwa energetycznego. Dotychczas przeprowadziliśmy trzy tury szkoleń. Wysyłamy informacje do prezydentów, burmistrzów, wójtów o organizacji takiego szkolenia. Przedstawiamy cele, przedstawiamy harmonogram i czekamy na zgłoszenia. Na każdą, jak już powiedziałem, z tur, z tych trzech tur zgłosiło się po dwudziestu kilku chętnych, także na dzisiaj przeszkoliliśmy sześćdziesięciu sześciu energetyków gminnych na sto szesnaście, więc mamy jeszcze co robić.
Cele programu, czyli ograniczenie emisji zanieczyszczeń pochodzących z domów jednorodzinnych. Tutaj będzie termomodernizacja, wymiana źródeł ciepła, poprawa jakości powietrza w najbardziej zanieczyszczonych miejscowościach oraz wsparcie osób dotkniętych tak zwanym ubóstwem energetycznym.
Dzisiejsze szkolenie dotyczy tematów związanych z szeroko pojętą efektywnością energetyczną budynków jednorodzinnych a także systemami grzewczymi takich budynków. No i przede wszystkim skupiamy się na programach, które mają, dają możliwości finansowe, czyli programach, które dają możliwości sfinansowania inwestycji związanych z właśnie z poprawą jakości energetycznej, efektywności energetycznej takich obiektów, wymianą źródła ciepła. Między innymi wskazujemy programy Czyste Powietrze, rządowy program Stop Smog, a także ofertę Banku Gospodarstwa Krajowego, czyli tak zwaną premię termomodernizacyjną, która ma już znacznie szersze grono odbiorców. Osoby biorące udział w tym szkoleniu um, będą posiadały po odbyciu tego szkolenia wiedzę na temat tego, w jaki sposób wniosek o dofinansowanie należy wypełnić.
Wszyscy uczestnicy szkoleń podkreślają ich profesjonalizm, a także fakt, że zdobytą wiedzę teoretyczną można potem zastosować w praktyce na terenie swojej gminy.
W dwa tysiące osiemnastym roku wójt gminy Kowale Oleckie wydelegował mnie właśnie na szkolenie, y, które było organizowane przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Olsztynie, na, y, które miało na celu y, wyszkolić mnie jako pracownika w tematyce energetyki, energetyka gminnego. Y, było to wielodniowe szkolenie, które zakończyło się egzaminem, w moim przypadku na szczęście pozytywnym. Bardzo wiele dowiedziałem się na tym szkoleniu, przede wszystkim w tematyce termomodernizacyjnej, odnawialnych źródeł energii oraz energetyki oświetlenia ulicznego. Doszło do wielu inwestycji drogowych, w których oświetlenie uliczne już zostało montowane tylko i wyłącznie w technologii LEDowej, ale nie tylko te duże inwestycje. Były to również fundusze sołeckie, w mniejszych sołectwach również całe, całe miejscowości z oświetlenia rtęciowego już w technologii LEDowej, która jest ekonomiczniejsza, efektywniejsza przede wszystkim i lepsza dla ochrony środowiska.
Wrażenia bardzo pozytywne, dużo wiedzy, dużo ciekawych informacji, możliwości właśnie pozyskania środków zarówno przez gminy, jak i przez osoby prywatne. No i skutkuje tym, że możemy po prostu mieszkańcom na własnym terenie udzielać informacji i pomagać im w wypełnianiu tych wniosków właśnie z programu Czyste Powietrze na przykład, tak, który teraz jest tak bardzo popularny i dużo się o nim mówi i rzeczywiście jest to program, który po prostu pomaga mieszkańcom. I przy okazji oczywiście głównym atutem tego jest, że chronimy w ten sposób nasze środowisko, poprawiamy jakość powietrza. Te wnioski w tej chwili po przeszkoleniach właśnie tutaj realizowanych w ramach tego programu z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Olsztynie są bardzo pomocne dla pracowników urzędów i możemy mieszkańcom pomóc skorzystać z tych środków po prostu, żeby zlikwidować te lokalne, małe źródła ciepła, które po prostu tak zanieczyszczają nam środowisko.
Co wyróżnia program Stop Smog na tle innych programów? Tutaj w tym programie gmina jest, występuje w roli inwestora. Beneficjentami są osoby ubogie energetyczne, które często nie mają innej możliwości sfinansowania tych inwestycji.
Doradcy energetyczni z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie szkolą pracowników gmin z zakresu efektywności energetycznej, odnawialnych źródeł energii, przepisów prawnych, możliwości finansowania czy przygotowywania wniosków.
Ale pracownik może przygotować i może, że tak powiem, zainspirować powstanie jakiejś inwestycji. Oczywiście merytorycznie decyzję zawsze podejmuje burmistrz, wójt.
Wójt gminy Biskupiec od lat inwestuje w poprawę efektywności energetycznej oraz odnawialne źródła energii. Gmina skorzystała także ze szkoleń doradztwa energetycznego.
Braliśmy udział w szkoleniach energetycznych organizowanych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Olsztynie. Pracownicy merytorycznie są przygotowani do tego, żeby przedstawiać naszym mieszkańcom, z czego mogą skorzystać, z jakich dofinansowań, co się opłaca, co się nie opłaca i tak naprawdę pokierują zawsze do odpowiednich instytucji.
A opłaciło się między innymi przeprowadzić termomodernizację pięknego zabytkowego budynku siedziby gminy Biskupiec, gdzie zainstalowano pompy ciepła oraz klimakonwektory.
My mamy orientację na temat aktualnych linii finansowania, gdzie można aplikować o jakie środki. Informowaliśmy również o programie operacyjnym Infrastruktura Środowisko. Informujemy o pożyczkach. Informujemy również beneficjentów o rozwiązaniach prawnych, które się pojawiają. Na przykład prosument, na przykład później wszedł prosument biznesowy, na przykład spółdzielnia energetyczna, klaster. To są rozwiązania prawne, które też mają promować budowę odnawialnych źródeł energii, jak również wpływać na gospodarkę w danym regionie.
Ważne. Warto wiedzieć.
Usługi doradcze kierowane są do dużych przedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorstw, dostawców usług energetycznych, spółdzielni mieszkaniowych, państwowych jednostek budżetowych, jednostek samorządu terytorialnego, szkół wyższych, organów władzy publicznej oraz społeczności i przedstawicieli poszczególnych grup społecznych. Usługa może mieć formę spotkania, porady telefonicznej, mailowej, szkolenia, konferencji bądź seminarium.